Cześć, witaj w Champions Way, podcaście o mistrzowskiej drodze w sporcie i w życiu. Ja nazywam się Mateusz Brela, jestem psychologiem sportu, podcasterem i autorem książki Mistrzostwo Umysłu. Na co dzień wspieram sportowców, trenerów oraz ludzi szukających równowagi między pasją a codziennością. Od listopada 2019 roku nagrywam ten podcast i rozmawiam z Wami, jak i z moimi gośćmi o tym, jak budować mentalną siłę, pokonywać przeszkody i znajdować motywację do działania każdego dnia, zarówno na boisku, jak i poza nim. Przygotuj swoją ulubioną kawę, bo bez niej żadne nagranie nie smakuje tak dobrze. I ruszajmy razem w podróż do mistrzostwa. Gotowi? No to zaczynamy. Moi drodzy, wróciłem. Po czasie wylogowania, zatrzymania i nabrania dystansu jestem z powrotem z nagraniami podcastu. To jest pierwszy odcinek sierpnia, pierwszy odcinek wakacyjny, pierwszy odcinek właśnie po przerwie. Ale nie wróciłem po to, by gonić, by biec jeszcze szybciej. Wracam, żeby przede wszystkim się zatrzymać. Zatrzymać się razem z Tobą i zadać jedno z być może ważniejszych pytań naszego pokolenia, tego pokolenia. Miejsca, w którym jesteśmy, czasów, w których żyjemy. Jak długo jeszcze możemy żyć w kulturze zapierdolu, zanim nas to złamie? Dziś chcę z Tobą porozmawiać o czymś, co nazywam presją sukcesu, ale nie tylko o tym, co ona nam odbiera, ale również o tym, co dzięki niej osiągnęliśmy. Bo może problem wcale nie leży w tym, że ciśniemy, tylko w tym, że nie wiemy po co, dla kogo i jak długo powinniśmy to robić. Ten odcinek, moi drodzy, to jest próba odnalezienia mostu międzypokoleniowego, pomiędzy pracą a odpoczynkiem, między sukcesem a zdrowiem, między dążeniem do wyniku, ale jednak zwracania uwagi na proces. Może to jest nieoczywisty odcinek, może to jest nieoczywisty temat, ale on uderza w takie tematy jak stres, presja, normy społeczne, późny kapitalizm, który w jakiś sposób nas rozciąga, ale w jaki sposób możemy nie dać się rozerwać temu, co nas próbuje tak bardzo rozciągać. Myślę, że to jest ważne, żebyśmy o tym powiedzieli, bo to jest takie na czasie. Także zapinamy pasy, moi drodzy. Kawka, łyczek. Oczywiście powered by Fuszera Coffee. Kato kawa, polecam serdecznie. Espresso. Piękna sprawa, także ja wypiłem już ostatnią, czwartą dzisiaj kawkę. Słuchajcie, pamiętajcie, od 3 do 5 prozdrowotnie, spokojnie możemy przyjmować po 70 do 100 mg kofeiny na porcję. Jak najbardziej w takich liczbach, jak nawet 4-5, także polecam, moi drodzy. Dobra, zapinamy pasy i działamy.
Moi drodzy, oczywiście pamiętajcie, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo Was proszę o zostawienie swojej oceny adekwatnej do tego, co myślicie o tym podcaście na Spotify, na Apple Podcast, na YouTubie. Komentujcie, kciuki w górę dawajcie, dawajcie mi znać przede wszystkim, co myślicie. To jest przede wszystkim audycja dla Was, a ja chcę, żebyśmy wszyscy rozwijali się wraz z rozwojem tego podcastu. Zaczynamy, moi drodzy, sierpniowe odcinki. To będą krótkie, konkretne, on point podcasty, że tak powiem. W konkretach będę starał się w pigułce zawierać to, co najważniejsze. Zobaczymy, jak ten podcast się będzie dalej rozwijał. Troszeczkę pewne rzeczy w moim zawodowym życiu się zmieniają w tym roku, w tym sezonie, więc myślę, że będę starał się tutaj przede wszystkim przychodzić z jakimiś takimi bardzo konkretnymi, celowanymi przemyśleniami, aby te odcinki były krótkie, ale pełne treści. Dlatego, moi drodzy, zacznijmy od przede wszystkim wytłumaczenia tego, czym jest kultura w mojej ocenie, co ja w ogóle chcę powiedzieć, bo ten termin używany jest w pewien sposób ironicznie, ale kryje się za nim realny styl funkcjonowania, styl życia i styl działania, nie tylko w sporcie, ale również w życiu codziennym. Do głównych cech kultury zapierdolu należą m.in. nadmierne, czyli zbyt szybkie tempo życia, nieadekwatne do możliwości, choćby na przykład naszych fizycznych czy poznawczych. Ciągła produktywność jako wartość nadrzędna. Im więcej robię, im więcej dopinam, tym ja jestem bardziej wartościowy. Oczekiwania samowystarczalności, multitaskingu i osiągnięć, czyli nie proszę o pomoc, bo sam wszystko mogę sobie zrobić. Potrafię robić kilka rzeczy naraz i być w tym pełni skupiony, a moje osiągnięcia świadczą o mojej wartości w życiu. Wypalenie jako norma. Przecież to normalne, że czasami doprowadzam się do takiego stanu, że nie mogę się podnieść z łóżka, że doświadczam ataków paniki, stanów lękowych, czy choćby mam zaburzenia depresyjne. Ale co tam, przecież to nie przez moje codzienne działania. Codzienne checklisty sukcesu, wiecie, listy, które mamy pisać codziennie, na przykład w takiej formie, że osiągnęliśmy dzisiaj 10 takich, a nie innych rzeczy. Codzienna produktywność i codzienna chęć do tego, żebyśmy się nakręcali. Czy na przykład platformy społecznościowe, social media inne, TikTok, Instagram, Facebook, czy X, czy LinkedIn nawet, a może YouTube, jako perpetuum mobile presji, czyli ciągłe miejsca, które nakręcają nas do działania, no bo przecież tam wszyscy robią. Jak zobaczymy sobie profil tego takiego szaleńca Ashtona, zapomniałem jak on się nazywa, no to wiecie, 4:00 nad ranem już trzeba twarz moczyć w wodzie z cytryną, a później przecierać twarz skórkami od banana. Nie twierdzę, że mu to nie służy, nie twierdzę, że to nie są dobre nawyki, tylko chodzi o to, że to jest takie cytatem, jakbyśmy mogli to ubrać, to taki, który mi przychodzi do głowy, który niedawno usłyszałem, to taki: jeśli nie jesteś wykończony, to znaczy, że nie próbujesz wystarczająco mocno, prawda? No to mamy definicję kultury zapierdolu w pięknym tego obrazie.
Stres jako efekt uboczny tego efektu to też jest jeden z tych syndromów, czyli chroniczne napięcie, przebodźcowanie, zapominanie o rzeczach podstawowych, takie częste bycie wyprowadzonym z równowagi, ciągłe spóźnianie się. No, psychosomatyka też nie kłamie. Ciało daje znać, zanim głowa się zorientuje, że coś jest nie halo. Wpływ na zdrowie psychiczne, jaki takie działanie, ciągłe działanie długofalowe ma na nasze zdrowie, lęki, bezsenność, właśnie wypalenie, czy w najgorszym wypadku depresja. Jak różne pokolenia w ogóle reagują na stres, ciśnienie, presję związaną choćby właśnie z dzisiejszym stylem życia. Baby boomers, czyli to są te pokolenia tak zwane powojenne, czyli urodzeni mniej więcej po roku 45, 7, 8, pewnie przez kolejne jakieś tam 15 lat, no to trzeba zacisnąć zęby, prawda? Trzeba przede wszystkim się zabrać do roboty, jak to się właśnie często mówi, czy baby boomerzy mówią, do roboty się weź, a nie tam będziesz narzekał, prawda? Jak nie robisz, to wtedy się pojawiają problemy. I jest w tym, moi drodzy, trochę prawdy, natomiast wiemy, że to jest tylko jedna strona medalu. Milenialsi z kolei, czyli 80 plus, pewnie rok 1980 plus, do 1996, 8, niektórzy mówią do 2000 roku mniej więcej, czyli do 99 rocznika. Czyli trzeba robić to jak najlepiej, trzeba pracować ciężko, ale również trzeba robić coś sensownego. Czyli milenialsi już szukali tego wyjścia z tej sytuacji, trzeba zacisnąć zęby, pod warunkiem, że jest to coś sensownego. No i kolejna generacja, czyli Gen Z, prawda, nazywane przez niektórych pokoleniem płatków śniegu, z czym ja się absolutnie nie zgadzam, ale Gen Z mówi, trzeba się ochronić, czyli trzeba dbać o swój dobrostan. I teraz zobaczcie, że jak zbierzemy te wszystkie trzy takie, powiedziałbym, powiedzenia, które w jakiś sposób wpływają na funkcjonowanie tych generacji, bo to są próby chronienia się przed stresem i presją, czyli baby boomersi mówili, trzeba zacisnąć zęby, jak się pojawia stres. Milenialsi mówili, znajdźmy coś sensownego, a wtedy ten stres i presja, one przestaną być tak silne. Gen Z mówią, trzeba się chronić, trzeba się obudować jakimiś dobrymi narzędziami i sposobami na to, żeby ten stres nie zawsze oznaczał coś negatywnego, bo stres, moi drodzy, nie zawsze oznacza, że robimy coś źle, bo czasem oznacza, że żyjemy w systemie, który nie daje nam nie daje szansy odpocząć. Ja myślę, że ciągłe te kłótnie, w cudzysłowie kłótnie, pomiędzy baby boomerami, millennialsami i Gen Z powodują, że my zamiast budować pomost, to my tak jakbyśmy chcieli budować trzy różne rodzaje torów. A ja mam wrażenie, że najskuteczniejszym rozwiązaniem tutaj jest budowanie czegoś wspólnego. I do tego myślę, że też chciałbym zachęcić te Tych wszystkich, którzy słuchają tego odcinka, być może pochodzą z tych różnych pokoleń, bo mam wrażenie, że różne perspektywy pomogą nam złożyć to w piękną całość, która daje nam poczucie, że mamy pełnię. Teraz zobaczmy, w jaki sposób moglibyśmy spróbować zbudować ten pomost międzypokoleniowy. Baby boomers mówimy o nich, że to jest pokolenie ciężkiej pracy i lojalności wobec miejsca, w którym jestem. Lojalności wobec klubu, lojalności wobec trenera, treningów, szefa i tak dalej, i tak dalej, prawda? Natomiast ograniczone możliwości na pewno to charakteryzowało tę generację, dlatego też oni prawdopodobnie nie zdawali sobie sprawy, że mogą wykorzystać większą świadomość technologiczną, większą świadomość choćby na temat zdrowia psychicznego, co może usprawnić ich pracę. I w tym pomagają już później milenialsi, Gen Z. Milenialsi z kolei to było takie pokolenie, które poczuło, dobra, my możemy zrobić coś wielkiego. Dlatego pogoń za sensem, spełnieniem, redefinicja tego sukcesu, ale też redefinicja możliwości sprawiła, że milenialsi poczuli krew, jak to mówimy. Czyli oni poczuli, że mogą w fenomenalny sposób zrobić coś wielkiego i dzięki wielu tym pokoleniom wczesnych milenialsów czy późnych baby boomersów, my dzisiaj żyjemy w takim miejscu, w takiej Polsce, jakiej żyjemy, bo jest to fenomenalny kraj do życia. Ktoś może się ze mną teraz nie zgodzić, może mnie wyśmiać, ale ja uważam, że żyjemy w fenomenalnej Polsce, w jakiej nigdy nie przyszło wcześniej nam żyć. Natomiast Gen Z, która próbuje od początku swojego wchodzenia na rynek zatrzymać ten pęd, dlatego że ich świadomość jest dużo większa na poziomie właśnie dbania o zdrowie psychiczne. Natomiast pojawia się tutaj konflikt narracji typu nie chce wam się pracować versus nie chcemy się zajechać. No i zamiast znaleźć coś, co byłoby takim hasłem dobra, to teraz jak pracować mądrze i ciężko, jak pracować zaangażowanie i efektywnie, w jaki sposób się nie zajeżdżać i wykorzystywać technologię na swoją korzyść, wykorzystywać wiedzę, jaką mamy dzisiaj, nie wiem, monitoring, trackery choćby właśnie obciążeń, prawda, czy to w sporcie, czy w życiu codziennym, żeby spróbować dzięki temu zbudować pomost tak zwanej rozmowy międzypokoleniowej. Nie oceniajmy, ale uczmy się od siebie. Bo, moi drodzy, nie byłoby rekordów, przełomów i innowacji bez determinacji, parcia i czasami działania ponad stan. Czy ta kultura dała nam coś dobrego? No właśnie to. Późny kapitalizm, choćby właśnie dla milenialsów już wtedy na rynku zaangażowanych baby boomerów, Jest motorem postępu sportowego, technologicznego, cyfrowego i tak dalej. Sport jako metafora, zobaczcie, bo to pięknie możemy też połączyć w całość. Sukces kosztuje, ale czy zawsze warto płacić za niego każdą cenę? To, co nas doprowadziło na szczyt, niekoniecznie utrzyma nas tam zdrowych, ale jeżeli chcemy osiągać wielkie rzeczy, to czasem kosztem swojego zdrowia, jeżeli podejmujemy taką świadomą decyzję, na tym szczycie musimy się nieźle namęczyć i nieźle pobić z innymi. Ale da się łączyć te wszystkie światy i zamiast żyć w kulturze zapierdolu, w której jest pełno negacji, może warto stworzyć kulturę intencjonalnego działania, gdzie pęd nie jest automatem, ale wyborem od czasu do czasu, gdzie odpoczynek nie jest luksusem, ale jest częścią tego sukcesu i na pewno nie jest miejscem, w którym ktoś mówi, odpoczywasz, ktoś inny robi, a ty leżysz. Albo kiedy Gen Z albo później milenialsi mówią, idę na terapię, to boomerzy mówią, weź się za robotę, prawda? Zamiast, o, fajnie, że nad sobą pracujesz, bo dzięki temu będziesz dużo skuteczniejszy. I wiecie, i zobaczcie, jak tu można byłoby mówić o tym, mówić i pokazywać kolejne przykłady. Ale dla mnie to się zamyka właśnie w tym takim pięknym powiedzeniu, żeby budować pomosty, żeby budować coś, co łączy, a nie dzieli. Chcesz sprawdzić w twoim życiu, jak wygląda twoja relacja ze stresem, z odpoczynkiem, z presją, z tym, jak sobie radzisz, z tym, co jest dzisiaj wszechobecne, powiedziałbym przede wszystkim takim sporcie na wysokim poziomie, bo my na przykład w sporcie postrzegamy sportowców jako nadludzi, którzy absolutnie bez emocji muszą realizować zadania, muszą być lepsi, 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 przeć, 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 przeć. A słuchajcie, czasami warto się zatrzymać i ja mam takie proste ćwiczenie, słuchajcie, to jest 5-minutowy test, który możecie wykonać przez kolejne 7 dni. Codziennie zadawajcie sobie jedno pytanie. Czy dzisiaj tym zapierdzielaniem działałem intencjonalnie? Czyli czy dzisiaj to był tylko głupi, niemądry zapierdol, czy ja faktycznie działałem intencjonalnie? Jeśli więcej niż 4 razy w tygodniu odpowiedź brzmi zapierdzielałem, ale nieintencjonalnie, to czas przechylić szalę na korzyść intencjonalności. Bo mam wrażenie, że jeżeli robisz coś intencjonalnie, z sensem, co jest spójne z twoją misją, wizją życiowo, sportową, celem i to nie jest przeciążanie się dla samego przeciążania się, to jesteś w odpowiednim miejscu. Nie musisz cały czas wygrywać, nie musisz być cały czas w ruchu, żeby być wartościowy. Nie musisz być wyczerpany, żeby zasługiwać na poklaski od starszych generacji albo żeby zasłużyć na odpoczynek. Nie musisz się zajeżdżać, żeby być dobrym człowiekiem.
Ale jeżeli chcesz coś osiągnąć, to musisz pracować, musisz robić bardzo, ale to bardzo dużo. I często mówimy, że niestety, ale w sporcie na najwyższym poziomie, no tam gdzie kończy się, tam gdzie zaczyna się naprawdę high performance sportowy, tam kończy się zdrowie. I dlatego najlepsze kluby sportowe na świecie, w Polsce tak samo, tak to funkcjonuje, są obudowani, czy to wsparciem na poziomie fizycznym, medycznym, czy mentalnym, bo po prostu zawodnicy nie są, czy zawodniczki nie są tam robotami. Więc zapamiętajmy, że jeżeli chcemy dobrać odpowiedni styl i miks pracy do tego, co robimy na co dzień, no to musimy rozważyć, na jakim poziomie, w jakim otoczeniu jesteśmy, jak próbujemy łączyć te dwa światy i jak próbujemy budować pomosty, a nie próbować przekrzykiwać się, kto jest lepszy albo kto ma lepszy pomysł na zrobienie czegoś. I moi drodzy, ja myślę, że to jest coś, co jest niezwykle istotne i na tym mam wrażenie, że możemy budować te pomosty. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jest mi niezmiernie miło, że wróciłem. Dawajcie znać, co myślicie o tym. Trzymajcie się, cześć, gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek tego słuchasz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień. Cześć.